Nowy sezon, nowe nadzieje. Witam i zapraszam na pierwszy zimowy konkurs Pucharu Kwiata. Dziś przed nami zmagania na skoczni w Wiśle Malince. Jest to obiekt K sto dwadzieścia H S sto trzydzieści cztery, a na starcie dwudziestu dwóch zawodników. Zostawcie suba, kciuka, komentarz i za moment rozpoczynamy. Czy dzisiaj zwycięzcą okaże się być któryś z biało-czerwonych, czy też może sam Borg, świetnie dysponowany podczas konkursu przedsezonowego, znowu sięgnie po wygraną. A zaczniemy spokojnie od skoku Rogelio Parkera, debiutanta ze Stanów Zjednoczonych, zawodnika, który w swojej karierze jeszcze punktów w zawodach najwyższej rangi nie zdobywał. sto siedemnaście i pół metra. Dobrze skakał za to Rogelio Parker podczas presezonu rozgrywanego na skoczni w Zhangjiakou. Torben Solvang, reprezentant Norwegii, jedyny z Norwegów, który tutaj mógł się pojawić, bo Norwegowie mają niziutki jednoosobowy limit startowy. Słabe wyjście z progu, ale dociągnął aż do sto szesnastego metra, nawet ciut za sto szesnaście i pół. Torben Solvang wprawdzie przegrywa, ale nieznacznie z Rogelio Parkerem. Lista startowa ułożona według reprezentacji. Tutaj absolutnie nie ma mowy o tym, aby była według klasyfikacji generalnej letniego sezonu, a zimowego sezonu jeszcze w tej serii nie mieliśmy. Po prostu, powiedzmy sobie szczerze, tak jest łatwiej później tych zawodników wybierać według zgłoszeń. Mieliśmy z numerem trzecim startującego Niemca, który się totalnie nie popisał, a teraz kolejny z naszych zachodnich sąsiadów, Mariusz Schmidt. sto trzynaście i pół metra w tych warunkach wystarczy, aby objął prowadzenie. I to jest próba sto piętnaście i pół metrowa, trzeci będzie. Zmienne są te warunki wietrzne. Rogelio Parker wciąż liderem, a za moment trzeci z Niemców Rolf Paul. Co ciekawe, każdy z zawodników będzie miał okazję i zarobić dzisiaj, i także pokazać się po raz drugi w serii finałowej szerszej publiczności. Też będzie za mało na objęcie prowadzenia, sto piętnaście metrów. Czwarty jest Rolf Paul, zróżnicowane noty od siedemnastu i pół od Turka i Fina do dziewiętnastu od dwójki innych arbitrów. Otar Tsereteli. Latem startował Grisha Goguadze. Tutaj także przyjechał, ale nie mógł wystartować, bowiem Gruzini mają również jednoosobowy limit startowy. Otar Tsereteli rozpoczyna od niezłego skoku sto czternaście i pół metra. Miał słabszy wiatr pod narty i stąd drugie miejsce.
A co ciekawe, rekordzistą tego obiektu na ten moment jest właśnie prowadzący reprezentant Stanów Zjednoczonych Rogelio Parker. Tego rekordu chyba nie pobił Wesley Murphy. sto czternaście i pół to będzie piąty wynik, ależ niewielkie różnice są między poszczególnymi zawodnikami. Pomiędzy pierwszym a szóstym różnica wynosi zaledwie dwa i sześć dziesiątych punktu, a z numerem ósmym już pojawił się na belce startowej Marcus Lindholm, pierwszy z piątki Szwedów. Nie trafił dobrze na progu i krótka próba. sto siedemnaście metrów. W tym momencie to będzie prowadzenie, ale chyba nieco więcej Bartrzym oczekuje od swoich podopiecznych niż pokonanie Rogelio Parkera o dwie dziesiąte punktu. No to teraz czas na Daniela Isakssona. Linia to beat usytuowana zaledwie na metrze sto trzynastym. Ale tu już widać, że będzie dobra próba poza sto trzydziesty metr. sto trzydzieści trzy metry, brakło metra do rozmiaru skoczni. sto dwadzieścia osiem punktów i Isaksson o dwadzieścia cztery i trzy dziesiąte przed Lindholmem, mimo tego fatalnego lądowania. Jesper Lindström. Szwedzi na pewno będą mocni tej zimy. Oprócz nich także rzecz jasna Polacy. Biało-czerwonych tutaj jest dziesięciu. Kolejny fantastyczny lot i kolejny rekord skoczni. sto czterdzieści metrów. Tutaj zaraz pęknie. Jesper Lindström był tylko pół metra od tej granicy. Jesper Lindström o piętnaście i sześć przed Isakssonem, o czterdzieści punktów niemalże przed Lindholmem. A teraz Ibrahim Jonsson. Narzucili wysoki poziom Szwedzi i wydaje się, że może ich być sporo w czołowej dziesiątce. Ale jeszcze muszą poczekać na odpowiedź biało-czerwonych. sto trzydzieści dwa. Drugie miejsce Ibrahima Jonssona. Liderem Lindström, który skoczył sto trzydzieści dziewięć i pół metra, to oczywiście on jest w tym momencie rekordzistą tego obiektu, rekordzistą rzecz jasna zimowym, a za chwilę Sam Borg. Rekord letni należy do Susznika i Sochy, tymczasem sto trzydzieści osiem i pół metra sama Borga wysuwa go na prowadzenie. Nie pobił rekordu Jespera Lindströma, natomiast wyprzedził dzięki świetnemu telemarkowi swojego kolegę z kadry. I teraz oglądamy dziesiątkę Polaków.
Najpierw Adrian Mika, czyli jeden ze słabszych reprezentantów Polski, ale także potrafiący skakać nieźle. Może nie tym razem akurat, sto czternaście i pół metra, ale latem prezentował się naprawdę solidnie. Jedynie Jonasa Ekerta w tym momencie Adrian Mika wyprzedza. Tymczasem mamy już Józka Pawlaka, Józef Pawlak. Latem prezentował się wyłącznie w ramach grupy krajowej w Wiśle, a zatem tych punktów do klasyfikacji generalnej nie zdobył zbyt wiele. Ukończył rywalizację na miejscu trzydziestym siódmym z dorobkiem sześciu punktów. Teraz dziewiąte miejsce za Torbenem Solvangiem i proszę Państwa, już wiadomo, że Borg i Lindström będą w dziesiątce. Pytanie, kto oprócz nich i ilu Polaków tam się znajdzie. Bo to, że na razie po dwóch skokach biało-czerwonych wygląda to mizernie, nie oznacza, że kolejni nie będą tutaj bić rekordów. Milewski nieźle, ale słabe lądowanie, sto trzydzieści trzy i pół. To jest piąty wynik w tym momencie zawodnika, który ukończył, proszę Państwa, sezon letni na miejscu szesnastym, sto szesnaście punktów. Teraz Tomasz Socha. Siódmy był w sezonie letniego Grand Prix, tam uzbierał trzysta pięćdziesiąt jeden punktów, więc to już jest konkretniejszy zawodnik. Huragan pod narty i dobry skok, ale daleko, daleko było od tej linii, która sugerowała, ile musi skoczyć, by prowadzić. Musiałby tutaj chyba pobić rekord obiektu. Trzeci. Możecie podzielić się w komentarzu, czy takie konkursy Pucharu Kwiata z niewielką liczbą zawodników nie są ciekawsze do oglądania niż te z udziałem pełnej pięćdziesięcioosobowej stawki. To jest z kolei Leszek Cieślak, sto trzydzieści pięć i pół metra. Oczywiście w takich słabo obsadzonych zawodach. Oczywiście są ci najlepsi zawodnicy w dużej mierze, bo brakuje chociażby Leopolda Olejnika, zwycięzcy letniego Grand Prix, ale poza nim i poza Zazą Prokopienko i Mirosławem Susznikiem już pozostała siódemka jest dzisiaj w stawce zawodów. Kolejny z biało-czerwonych. I kolejny niezły skok, ale sto trzydzieści pięć metrów to będzie miejsce trzecie. Kamil Bogucki. Sam Borg i Jesper Lindström na dwóch pierwszych miejscach. I teraz jeszcze czwórka Polaków.
Oj, wygląda na to, że rywalizacja polsko-szwedzka po raz kolejny nam się szykuje w kolejnej edycji. Znowu to samo. Ależ fantastycznie tyle, że nie wykończył tego telemarkiem Artur Kucharski. sto trzydzieści osiem i pół metra, będzie trzeci. Siedemnastki od czwórki sędziów. Jeden dał szesnaście i pół. Artur Kucharski ze stratą osiem i siedem dziesiątych do Sama Borga, teraz Bob Kowalski. A w sezonie letnim Polacy uzbierali dwa tysiące siedemset czterdzieści siedem punktów w dziewięciu konkursach. Szwecja miała tysiąc trzysta dziesięć, Ukraina tysiąc trzysta sześć, czwarta Słowenia czterysta pięćdziesiąt jeden. Na piątkę uzupełniła Austria, która zdobyła sto dwadzieścia pięć oczek. Punktował wtedy piętnaście, trzynaście nacji. Bob Kowalski tymczasem, zerknijmy na ekran, na miejscu piątym. A przed nami dwudziesty pierwszy numer startowy, a zatem Tomasz Wojciechowski. Będzie dobry lot, pięknie, nawiąże rywalizację z samym Borgiem, ponad sto pięćdziesiąt punktów, drugie miejsce Wojciechowskiego. I być może między Borgiem a Wojciechowskim rozegra się ta walka o zwycięstwo w tych zawodach. Ale pamiętajmy, jest jeszcze Waldemar Okoń, ten, który wygrał rywalizację podczas jednego z konkursów letniego cyklu. sześćset dwadzieścia punktów, sześćset dwadzieścia pięć miał zwycięzca Leopold Olejnik, ale teraz sto trzydzieści dwa metry i to jest słabe rozpoczęcie sezonu. Dziewiąte miejsce. Zatem na półmetku Sam Borg liderem, drugi Tomasz Wojciechowski, trzeci Jesper Lindström. W dziesiątce jest łącznie, proszę Państwa, siedmiu Polaków i trzech Szwedów. Natomiast w drugiej dziesiątce już tutaj zdecydowanie bardziej różnorodnie, bo i Rogelio Parker na miejscu czternastym, no proszę, piętnasty Tsereteli, szesnasty Solvang, później dwójka Niemców i Wesley Murphy między nimi na miejscu dziewiętnastym. Kto jeszcze nie zostawił suba, kciuka, komentarza, to niech jeszcze zostawi, jeśli mu się ten odcinek podoba. I zaczynamy serię drugą. Jonas Eckert. Najsłabsze ogniwo nie tylko niemieckiej kadry, ale i całej stawki dzisiaj. Teraz sto czternaście i pół metra w wykonaniu Niemca, sto dziewięćdziesiąt siedem i trzy dziesiąte punktu to jest jego nota łączna. I był jednym z dwóch zawodników pierwszej serii, który nie zdobył powyżej stu punktów. Drugim z takich był Adrian Mika, właśnie widoczny przez nas, oglądany przez nas reprezentant Polski.
To jest naprawdę solidna próba. To jest właśnie cały Adrian Mika, sto czternaście i pół i sto trzydzieści trzy i pół metra. Ależ różne te skoki w jego wykonaniu. A przypomnijmy sobie jeszcze konkurs finałowy letniego Grand Prix. Tam trójka Polaków na podium, pierwszy Kucharski, drugi Okoń, trzeci Socha. Jakże różnie dzisiaj w pierwszej serii ta rywalizacja wyglądała. Wprawdzie Polacy są mocni, ale najmocniejszy z biało-czerwonych trzeci. A zatem także i w Pucharze Narodów może to wyglądać ciekawie. Nie przyjechali do Wisły, co ciekawe, Ukraińcy, mimo że daleko przecież nie mają. Nie przyjechała także reprezentacja Czech. Austriacy niestety nie przyjechali z powodu zablokowania kart debetowych. To zadłużenie w austriackiej kadrze niestety wystąpiło tuż po zakończeniu sezonu letniego Grand Prix. Wesley Murphy teraz uzyskuje sto siedemnaście i pół metra i to jest wynik numer trzy, a zatem Rolf Paul wciąż na miejscu drugim i to oznacza, że będzie Niemiec w top dwadzieścia. Siłą rzeczy, któryś z Niemców musiał być w top dwadzieścia, bo mamy dwudziestu dwóch uczestników, w tym trzech Niemców. To był Mariusz Schmidt, proszę Państwa, trzecie miejsce, czy też drugie? Drugi. Ale strata do Adriana Miki ogromna. Mika dzisiaj może jeszcze nawet wyprzedzić któregoś z kolegów z kadry, bo Józef Pawlak to, umówmy się, nie jest najlepszy zawodnik świata. Co ciekawe, Polska może startować w dziesiątkę i nie ma możliwości wystawienia grupy krajowej z racji dziesięcioosobowego limitu startowego. Proszę, o dwadzieścia metrów był w stanie poprawić się Józef Pawlak, a za chwilę Torben Solvang. Niezły poziom tego konkursu, to trzeba oddać. Połowa stawki osiąga odległości wynoszące ponad sto trzydzieści metrów na obiekcie w Wiśle, a też nie oglądamy jakiś wpadek, bo ci najsłabsi także potrafią tutaj po sto kilkanaście metrów fruwać. Solvang niestety psuje swój finałowy skok i to będzie duży spadek. Siódme miejsce. Zmiana nastąpiła, jeśli chodzi o stanowisko menedżera norweskiej kadry. Tam pojawił się Pniak, który przeniósł się z kadry fińskiej. Zobaczymy, jaka będzie przyszłość fińskich skoków, bo też wiemy, że tam jest kryzys finansowy. A tymczasem Otar Tsereteli skacze niczego sobie, jest trzeci. No i brawo. Gruzini tradycyjnie trenowani przez Matiego. A kolejny z uczestników z numerem pierwszym to Rogelio Parker.
Ciekawe, jaka jest geneza tego napisu na czole. Napisu świadczącego o tym, że reprezentuje Stany Zjednoczone, a tymczasem skupmy się na jego odległości, bo ta jest świetna, sto trzydzieści dwa metry. Rogelio Parker o trzy dziesiąte punktu wyprzedza Józefa Pawlaka i tym samym melduje się w czołowej czternastce dzisiejszego konkursu. Marcus Lindholm. No to już można powiedzieć, że zwróciły się koszty dojazdu Amerykaninowi. No proszę. Wyprzedzi jeszcze Szweda. I to wyraźnie. sto szesnaście metrów Marcusa Lindholma to będzie dalekie miejsce, w tym momencie czwarty. Tomasz Milewski, kolejny z Polaków. Proszę zwrócić uwagę na to, że wystarczy, aby skoczył sto osiemnaście i pół metra i już będzie liderem. Chwiejnie po wyjściu z progu, krótko nie osiągnął tych stu osiemnastu i pół metra, a zatem Parker już minimum dwunasty. Pamiętamy, no pamiętają ci, którzy oczywiście oglądają tę serię od dawniejszych sezonów, kiedy to jeszcze zasady były inne, że Stany Zjednoczone miały niezłą ekipę, chociażby z udziałem takich zawodników jak Clinton czy Taylor, a teraz mocny punkt szwedzkiej ekipy Danieli Saxon, równy jak w szwajcarskim zegarku, sto trzydzieści trzy metry po raz drugi. I to jest prowadzenie bardzo wyraźne przed Rogelio Parkerem, a więc Rogelio Parker już na pewno nawet matematycznych szans na zwycięstwo nie ma, ale to jest oczywiście tak pół żartem, pół serio, bo umówmy się, jednak ciężko było przypuszczać, aby którykolwiek z Polaków czy Szwedów nie był od niego lepszy. I chyba mamy kolejną zmianę lidera. Leszek Cieślak, tak jest, musi być zmiana lidera, mimo że ma odjęte pięć i trzy dziesiąte punktu. To wyprzedzi wyraźnie Daniela Isakssona. Numer dwudziesty drugi to Waldemar Okoń. Startuje w żółtym plastronie lidera i słusznie, bo nie ma tutaj Olejnika na liście startowej. A Okoń wygrał z resztą zawodników letnie Grand Prix, zajmując drugie miejsce tylko za Ukraińcem. I teraz proszę, sto trzydzieści osiem i pół metra, też świetny skok. O dwanaście i pół punktu będzie przed Cieślakiem i tym samym utorował sobie drogę dzisiaj do miejsca w czołowej piątce, a być może i na podium. Ibrahim Jonsson.
Ciężko mu będzie wyprzedzić Okonia, walczył ile mógł, jest zawodnikiem nieco niższej klasy na ten moment, ale ta strata będzie chyba kilkupun-, kilkupunktowa. Tak, dziesięć i dwie dziesiąte. Więc dzielnie powalczył, pokonał między innymi Leszka Cieślaka, a teraz siódmy skoczek pierwszej serii, Tomasz Socha. Mocny punkt nie tylko polskiej kadry, ale i całej obsady Pucharu Kwiata. Trzecie miejsce, czyli także i z Sochą wygrywa Jonsson. No i proszę, to oznacza minimum ósme miejsce w tych zawodach. Równorzędną rywalizację dzisiaj nawiązują Szwedzi z Polakami i niewykluczone, że nawet na podium przewagę będzie miała reprezentacja Krainy Trzech Koron. Pytanie tylko, jak to się ostatecznie rozstrzygnie. Będzie rewelacyjny skok Polaka Boba Kowalskiego, sto trzydzieści dziewięć metrów, dwieście osiemdziesiąt sześć i sześć dziesiątych. To jest jego nota łączna o dwa i osiem dziesiątych punktu lepsza od noty Waldemara Okonia. Brawo! Wielkie brawa, dwójka Polaków na czele. Teraz piąty po pierwszej serii Kamil Bogucki. Także Kamil Bogucki potrafi rywalizować z najlepszymi jak równy z równym. Nie tym razem jednak sto trzydzieści dwa metry, a i trzecie miejsce. Jonsson spada na czwarte, więc ten Szwed na podium nie stanie, ale Szwedzi mają jeszcze dwójkę zawodników. Czekamy teraz na przekładańca polsko-szwedzkiego. Najpierw Artur Kucharski, później Jesper Lindström. sto trzydzieści osiem i pół metra w serii pierwszej. To wystarczyło zaledwie na miejsce czwarte. Ale Kucharski potrafił przecież skakać bardzo dobrze także latem. Teraz sto trzydzieści cztery i braknie, braknie. A i trzecie miejsce na tym etapie. Czwórka Polaków na czele. Kowalski, Okoń, Kucharski, Bogucki. Ale kto zgarnie całą pulę? Jesper Lindström. Trzeci po pierwszej serii i chyba tego nie utrzyma. Wydaje się, że zabrakło nieco sto trzydzieści cztery metry. Jest jednak pierwszy Jesper Lindström, a więc reprezentant Szwecji o trzydzieści punktu wyprzedzający Boba Kowalskiego. Minimum trzeci w tym konkursie. A teraz Tomasz Wojciechowski.
Brawa dla reprezentanta Szwecji, bo mimo że miał mniej korzystne warunki atmosferyczne, że podwiewało mu już tylko lekko pod narty, był w stanie w tych warunkach sobie poradzić, ale oj, jest słabe lądowanie, niemalże podparcie Wojciechowskiego. Jednak duża przewaga pod względem odległości pozwala mu na pokonanie Jespera Lindströma. I teraz pytanie, Wojciechowski czy Borg? Dwie dziesiąte metra na sekundę na razie pod narty, już osiem dziesiątych, sto trzydzieści siedem metrów odległość wymagana od reprezentanta Szwecji. Ależ ma huragan w tym momencie, ponad dwa metry na sekundę pod narty, sam Borg i mogło zabraknąć właśnie z tytułu tych odjętych punktów za wiatr. Ale sto trzydzieści dziewięć i pół metra ładnie wylądowane, wystarczyło jednak na miejsce pierwsze. Borg, Wojciechowski, Lindström, pierwsze podium zimowego sezonu. A smakiem musi obejść się Bob Kowalski, który przegrywał o trzy dziesiąte punktu podium z Lindströmem. Piąty Okoń, szósty Kucharski, siódmy Bogucki, ósmy Jonsson, dziewiąty Socha, dziesiąty Cieślak. Siedmiu Polaków w dziesiątce, ale tylko jeden na podium. Świetny rezultat Rogelio Parkera, dwunaste miejsce, siedemnasty Tsereteli, osiemnasty Schmidt, dziewiętnasty Pol, dwudziesty Murphy, dwudziesty pierwszy Ecker, dwudziesty drugi Solvang ostatni. Teraz dekoracja zwycięzców, a za chwilę zobaczymy klasyfikację generalną, indywidualnie i drużynową. Indywidualnie oczywiście ta tabela wygląda tak samo jak tabela dzisiejszych zawodów. W turnieju polskim również wygląda to identycznie. Natomiast w Pucharze Narodów Polska przewodzi stawce, mając trzysta sześćdziesiąt punktów, druga jest Szwecja dwieście trzydzieści jeden, trzecie Niemcy trzydzieści pięć punktów. Zostawcie suba, kciuka, komentarz, miłego dnia, dobranoc, jeśli ktoś ogląda na żywo i na razie, do usłyszenia.